Ulana to bardzo krótka powieść, właściwie nowela, ale myślę, że może być ciekawym punktem odniesienia w obecnej debacie o tak zwanym zwrocie ludowym, który przeciwstawia się starszemu zwrotowi szlacheckiemu. Ulanę można odczytywać dość powierzchownie. Mamy mianowicie obraz ziemianina, Tadeusza, który wraca z nauki w mieście do swojej wsi. Coś się stało w mieście, że chłopak skulił uszy, więc nie jest dziarski jak jego imiennik u Mickiewicza, a raczej safandułą niczym asesor, włóczący się wszędzie ze swoim psem, po którym pewnie nie sprząta. Jego ucieczka w dzicz jest moim zdaniem sztuczna i przedwczesna, jak małe dziecko, które chce się zemścić na świecie i pewnie podświadomie liczy na to, że świat będzie za nim tęsknił, będzie go potrzebował. Popada w coraz większe przygnębienie, kiedy orientuje się, że świat ma go po prostu w dupie. Nosi znamiona człowieka średnio udanego. Tadeusz jest świeżo po studiach i zamiast się cieszyć życiem, a przynajmniej nie marudzić, oddaje się dziwnym refleksjom. Widać, że naczytał się książek, bo oto jego monolog wewnętrzny. Mówiąc, Tadeusz zawsze wzdychał, jakby żałował, że jego przeszłość nie tak się ułożyła, jakby się czegoś więcej po życiu spodziewał, jakby żywił jakieś nadzieje, do których sam przed sobą nie chciał się przyznać. Jak mawiała moja babcia, umarł na coś w wieku 60 lat, taki młody, a tu taki młody gówniarz po studiach i mówi o nieudanej przeszłości. Coś tu nie gra. Pewnego dnia podczas spaceru z psem spotyka piękną chłopkę. Pies staje, ale nie tylko pies. Tadeusz zaczyna gadać, jakby od rzeczy, nie wiedząc, co ze sobą zrobić. Zadaje jakieś banalne pytania, a potem idzie za nią do chaty niby po wodę, ale licząc na śniadanie ostatecznie dostaje jednak kosza. Fabuła romansowa jakoś nie chce się kleić w tej zakurzonej wiosce, która składała się z następujących elementów. Karczma jest sercem wsi, jako kościół głową jej, a dwór żołądkiem. Rękami i nogami tego ciała są chaty kmiece. Ulana, przyzwyczajona do zaczepek zalotników, które musiała zbijać pięściami, też jest zdziwiona tą sytuacją. Jak więc wyglądało życie takiej pięknej kobiety na wsi? Ano prosto, musi mnie kochać, odparła po chwili, bo bardzo zazdrosny. Wieleż to razy za to, że Dworski, który pożartował, wybił. Przemoc szła za Ulaną wszędzie, piękną kobietą ze wsi, co nie mogło wróżyć nic dobrego. Już w jej dialogu z Tadeuszem możemy dostrzec zarys fabuły, bo zaiste dostajemy mezalians klasowy na kilku płaszczyznach. Ona mówi o wiejskiej miłości związanej z przemocą, więc na koniec Okseń Honczar, jej mąż, podpala dwór.
W związku z nierównością klasową i społeczną wzniecenie pożaru było jedynym sposobem odegrania się chłopa na panu, czyli wiejska przemoc uderza w Tadeusza. Z kolei Tadeusz wspomina w rozmowie, że wiejska miłość kończy się biciem i jest po sprawie, ale za pańskim kochaniem idzie choroba albo śmierć. I tu z kolei Tadeusz przepowiada koniec Ulany, która szaleje, porzuca własne dzieci, rodzinę, a na koniec popełnia samobójstwo. Ulana daje mu kosza, więc ten stwierdza, że może się zemścić. Tu mamy piękne wyliczenie atutów matrymonialnych dziedzica, oddajmy głos Ulanie. A co mi zrobisz? Spytała. Każesz bić? A czyż mnie mało biją? Chleba mi zabierzesz? I tak go mało, a dzieci małe nie dasz ich do rekruta. Trzeba przyznać, że sytuacja kobiety wygląda co najmniej średnio. Ale tu następuje zwrot akcji, bo Ulana jest zdziwiona. Tadeusz odpuścił, przecież mógł ją zbić, albo inaczej wykorzystać swoją przewagę społeczną i ekonomiczną. Wniosek: ta miłość dworska to musi być coś wyjątkowego. Daje się w to wkręcić, idzie do jego świątyni dumania niby przypadkiem, no i zaczynają się całusy i przytulaski. Ulana świadomie wchodzi w tę grę i w ten związek. Jak już wspominałem, ujęła ją ta nieprzemoc i być może głupota Tadeusza, który ma w sobie coś z przemądrzałego dziecka. Amor zostaje brutalnie przerwany powrotem męża Ulany, którego Tadeusz wysłał wcześniej do Berdyczowa, żeby oczyścić sobie przedpole do działań operacyjnych. Okseń po przyjeździe zostały poinformowany przez swój wywiad, że Ulana to jednak łatwy łup. Nawet nie tyle łatwy, co już stracony. Tu wracamy do konwencji wiejskiej i zaraz już będzie epicki łomot, ale Ulana ucieka, chowa się. W tym momencie przekracza pewną granicę, wie, że jak teraz nie skończy romansu, to nie będzie odwrotu. Splunęła i poszła. Tyle ją widział. Romans z kolei jak jest widziany na przykład przez siostrę Ulany? Ano bardzo prosto i praktycznie. Siostra zgrywała oburzoną, ale w duchu zazdrościła Ulanie, bo miała męża pierdołę, a taki romans podniósłby pewnie standard jej życia. Chociaż od tego mąż nie stałby się mądrzejszy.
Romans pewnie by się snuł dalej jak bąk po gaciach, ale Tadeusz wysyła Oksenię z kolejną misją. Światy kochanków zaczynają się jednak rozchodzić. Przyjaciel Tadeusza z dawnych lat uświadamia mu, że jest pod banicją i infamią. Nie ma czego w świecie szukać, jeśli będzie się zadawać z wiejską dziewczyną. Ten nasz nonkonformista pakuje mandżur i rusza z przyjacielem na imprezę do miasta, by szukać żony. Odpalają Tindera, ale wersję pełnopłatną, bez chłopek. Ulanie mówi, żeby siedziała w domu i sobie włączyła jakiegoś Netflixa, bo chwilę go nie będzie. Wraca po kilku miesiącach już z narzeczoną i prosi dyskretnie, żeby Ulana raczyła się wynieść. Ta jeszcze któregoś wieczora widzi imprezę, chyba weselną, i topi się w stawie, a i Okseń po podpaleniu też umiera. Dzieci zostają, pewnie będą bardzo lubiły dziedziców, ale to już jest inna opowieść. Co uderza w tej opowieści, to świadoma decyzja Ulany. Na Ulanę nie warto patrzeć jak na wykorzystaną kobietę, ona od początku była świadoma, co ta miłość może oznaczać, że nie ma możliwości szczęśliwego zakończenia. Tadeusz był dużo bardziej naiwny, był takim tanim antysystemowcem, który jak tylko ktoś mu wspomniał, że jest poza grą, to podkulił ogon i leciał oddać trybut konwenansom i olać swoją chłopską miłość. Jego rebelia była płytka i jak mówiłem, wystarczył pierwszy lepszy kolega z dawnych lat i Tadeusz poleciał za nim niczym w ogień. Ulana dostała w tym związku bardzo mało, krótki czas zapomnienia, ale on był i tak atrakcyjniejszy niż życie u boku przemocowego typa z dwójką dzieci, pewnie kolejnymi wkrótce w drodze. Na jej romans można patrzeć nawet jako na wyraz buntu i niezgody. Ostatnia myśl to trudne dzisiaj zrozumienie ówczesnych horyzontów myślowych. Ulana oczywiście nie patrzyła na swoje zachowanie w kategoriach buntu. Nie miała pojęcia, co to feminizm i prawa kobiet. Jej perspektywa była bardzo wąska i zamknięta w podziale wiejskie, dworskie. Wybrała więc dworskie nie z powodu jej atrakcyjności samej w sobie. Po prostu dwór był jedynym sposobem odrzucenia życia wiejskiego. Powtórzę jednak, że niesprawiedliwym byłoby patrzeć na Ulanę jako na wykorzystaną kobietę. Ona choć przez chwilę chciała poczuć tę miłość dworską, o której czytali jej we dworze. W pewnym sensie była naszą Anną Kareniną, czy nawet Madame Bovary. Nic tu nie wydarzyło się przypadkiem i śmierć Ulany, jak wspominałem, musiała nastąpić, jak na porządną opowieść o dworskiej miłości przystało.
Książeczka jest króciutka, czyta się ją dobrze, sporo detali z epoki dostajemy również od Kraszewskiego i muszę powiedzieć, że to jest bardzo dobra proza. Polecam ją serdecznie i w przyszłości będę na pewno wracał do tego autora. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że podobał Ci się ten materiał. Jeśli tak, daj proszę łapkę w górę. Zasubskrybuj ten kanał i możesz wesprzeć moją pracę wirtualną kawą, bym mógł tworzyć jeszcze więcej podobnych treści. Dzięki, cześć.